Ля как шпарит.
Ну, чего там?
Stalker dwa ma zadebiutować dwudziestego ósmego kwietnia bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i nagrywając te słowa, mam nadzieję, że ta data nie ulegnie już zmianie, bo były plotki na temat potencjalnego opóźnienia gry do jesieni, aczkolwiek no, źródło nie jest szczególnie wiarygodne, także zbyt dużej wagi do tego nie przywiązuję, tym bardziej, że te plotki mówią też o tym, że gra miałaby się ukazać na PlayStation od razu, co no zupełnie mi nie pasuje do tego całego Xboxowego deala, jaki ewidentnie Stalker dwa ma z Microsoftem. Ale chciałem zadać w tym materiale takie pytanie, czy Stalker dwa może się udać? I to jest y, może troszkę kontrowersyjne, ale z drugiej strony chyba nie, jak się nad tym dłużej zastanowić. No bo tak, powraca ogromny tytuł, w sensie ogromny, jeżeli chodzi o poziom, wiecie, kultowości, przynajmniej w pewnym fragmencie społeczności graczy, bo oczywiście pierwsze części Stalkera, to znaczy trylogia Stalker, nie była jakaś super mainstreamowa nigdy, ale to jest jedna z tych serii, wydaje mi się, o której każdy przynajmniej słyszał, tak? Nawet gracze konsolowi, jeżeli nie grali w Stalkera, to słyszeli o tej serii. Więc to jest coś, co no można porównać do pewnych innych serii, ale no wiecie, o co mi chodzi, że każdy słyszał o Stalkerze, wielu graczy pecetowych e, grało w, tę, w, w gry z tej serii. Zresztą swoją drogą, jeżeli nigdy nie graliście w żadnego Stalkera, to naprawdę te gry są cały czas grywalne dzisiaj i moim zdaniem nawet bez modów można się w nich dobrze bawić, szczególnie w Zewie Prypeci, czyli w trzeciej wydanej części, ostatniej wydanej części, która jest naprawdę fajnie też poprowadzona fabularnie i nie czujemy się w niej tacy zagubieni może, jak nowy gracz mógłby się poczuć w oryginalnym Cieniu Czarnobyla, czyli w pierwszej części, więc śmiało możecie jeszcze nadrobić chociaż jedną z tych odsłon, żeby zobaczyć, o co chodzi w Stalkerze. I w sumie do tego też trochę nawiązuję w tym materiale, bo w Stalkerze dla mnie chodzi o eksplorację zony. I to jest taka drobna różnica, jeżeli chodzi o podejście do singlowych właśnie shooterów między Metro a Stalkerem, bo jakby ewidentnie twórcy Metro trochę się wzorowali na Stalkerze, tworząc niektóre lokacje z ostatniego Metro, czyli z Metro Exodus, i to widać. Natomiast jestem po prostu ciekaw, czy twórcy Stalkera dwa, nie widząc jakby, czy właśnie widząc sukces, jaki seria Metro odniosła, nie postanowią troszeczkę uczynić właśnie nowego Stalkera grą taką bardziej, jeszcze bardziej fabularyzowaną, może troszkę bardziej liniową, ale wszystkie znaki wskazują na to, że tak jednak nie będzie. Bo mamy mieć ten otwarty świat, sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych, no to słuchajcie, to nie jest, to nie jest mała lokacja.
Oryginalne Stalkery jakby nie były typowym open worldem, chociaż no jak dla mnie to i tak był, był taki open world, no bo mieliśmy niby oddzielne te strefy. To nie był jeden ogromny świat, tylko tam kilka powiedzmy plansz bardzo dużych, ale to i tak było na tyle rozległe, że to miało się takie poczucie otwartego świata w tych grach. Ale teraz mamy mieć normalny, jakby wiecie, typowy, typowy otwarty świat bez, bez podziału na, na zony, na strefy, że tak powiem, więc to jest całkiem niezłe. No więc nie grozi nam raczej coś takiego, że nagle ta gra stanie się liniowym shooterem. Natomiast bardziej chodzi mi o to, że chciałbym, żeby Stalker pozostał sandboxem. I teraz tak, niektórzy używają słowa sandbox nawet mówiąc o grach typu, no nie wiem, Assassin's, Assassin's Creed Valhalla, ponieważ no tutaj możemy zrobić tę misję poboczną, albo możemy zrobić tę drugą misję poboczną, albo mogę sobie pójść poszukać znajdziek, no więc mam wybór w otwartym świecie, więc to jest sandbox. A to nie do końca, przynajmniej w moim odczuciu, może się ze mną nie zgadzacie, tak wygląda, bo dla mnie sandbox to jest właśnie taka gra, o której myślę, jak wspominam pierwszego Stalkera chociażby, czyli gra, w której jasne, są misje fabularne, są misje poboczne, ale jednak liczy się też w sandboxie gameplayowa swoboda, czyli że no, czasem na przykład możemy kogoś zastrzelić, bo, bo tak, chociaż wcale gra tego nie przewiduje, czyli taki bardziej trochę, nie chcę mówić, że elementy R P G, bo to trochę tu nie pasuje może, ale właśnie ta swoboda gameplayowa i to, że możemy się nawet zgubić czasem, czy nie, nie wiemy gdzie iść i po prostu, że mamy dużo opcji właśnie zwią- związanych z, z tym, jak, jak, jak budujemy naszą postać, co możemy zrobić w tym świecie przez, przez to, jakie mamy możliwości fizyczne, że tak powiem, i sprzętowe naszego bohatera. To właśnie Stalkery zawsze takie były, troszeczkę sandboxowe, że trzeba było kombinować, eksperymentować i że można było zrobić tam tak naprawdę wszystko, tylko czasem nie mogliśmy, dlatego że nie byliśmy dobrze przygotowani. No mam nadzieję właśnie, że zachowa taki Stalker dwa taki aspekt tej swobodnej eksploracji, która będzie zachęcać do eksperymentowania na przykład, może różne sposoby rozwiązywania różnych problemów, pokonywania przeciwników, czy w ogóle rozpoczynania potyczek, więc to jest dla mnie najważniejsze chyba, żeby, żeby właśnie zachowano tę taką wolność, taką wolność, którą właśnie się poczuło, jak się pierwszy raz grało w Cień Czarnobyla. Aczkolwiek to jest y, taka kwestia, która wydaje mi się jest najbardziej bezpieczna, że raczej zachowają ten charakter, no bo Stalker jest tak, tak kultową serią, że twórcy tutaj na pewno muszą się spodziewać, że ci, którzy czekają na Stalkera, mają konkretne oczekiwania, a na Stalkera dwa czeka bardzo dużo osób. W sensie z tego, co widzę w polskich social mediach, że tak powiem, czy na naszej stronie nawet jak są jakieś informacje o Stalkerze dwa, no to na tę grę czeka naprawdę mnóstwo osób i hype też się udziela troszeczkę może tym, którzy nigdy nie grali w Stalkery, bo właśnie no bo też do tej gry podejdą ludzie, którzy grali w Metro i nie grali w, Stalker, w Stalkery, tak, bo skojarzą podob, podobny klimat. Więc twórcy tutaj na pewno czują odpowiedzialność, ale też trzeba pamiętać, że studio G S C Game World ukraińskie. Oczywiście było to studio, które stworzyło oryginalne Stalkery, aczkolwiek warto pamiętać, że tak naprawdę jest to też studio, które zostało rozwiązane, które przestało tworzyć gry na długi czas, z którego odeszło mnóstwo osób i teraz jakby to studio zostało przywrócone w dwa tysiące bodajże szesnastym roku. Po paru latach przerwy jeden z założycieli założył to studio jakby na nowo pod tą samą nazwą, ale to nie jest tak, że tam pracują ci sami ludzie, którzy tworzyli stare Stalkery. Pe- paru ich tam pewnie jest, ale to nie jest jakby, wiecie, trzon zespołu. No i od tego czasu przywrócenia tego studia do działalności G S C stworzyło tylko jedną grę, Kozaków trzy. Kozacy trzy, no to nie była do końca udana strategia, ale to też inna kwestia, tak, bo to Kozacy trzy a Stalker to jest może co innego. Może nie skupiali się na, na, na produkcji tych kozaków, tylko chcieli po prostu wydać grę jak najszybciej, żeby zająć się Stalkerem, bo to też możliwe. Natomiast no, nie chcę mówić, że mam jakieś wielkie wątpliwości, no bo, bo w sumie Kozacy dwa, czyli też gra stworzona przez to studio w dwa tysiące piątym bodajże roku, też otrzymali raczej średnie recenzje, a potem dopiero to studio stworzyło Stalkera pierwszego i, i kolejne odsłony. Także warto o tym pamiętać, więc to może nie jest wyznacznik, natomiast no ciekaw jestem po prostu, jak sobie, jacy deweloperzy tam pracują, tak? Czy oni mają doświadczenie duże już w branży i tak dalej, ponieważ na szczęście mamy już materiały ze Stalkera dwa, tak? Nie są to jakieś ogromne fragmenty gameplayu, co mnie trochę niepokoi, bo tak naprawdę ten najdłuższy trailer, który otrzymaliśmy, gameplayowy, składa się z, z raczej z krótkich urywków. I tam na przykład jedną rzeczą, która budzi moje wątpliwości, był praktycznie niezauważalny odrzut broni przy strzelaniu, ale no z drugiej strony to była taka filmowa prezentacja rozgrywki, żeby to ładnie wyglądało, więc może to takie tylko na założenia prezentacji pokazano to w taki sposób. No więc chodzi mi o to, że ani razu nie widzieliśmy jeszcze takiego fragmentu rozgrywki, że no dobra, macie tu dziesięć minut gameplayu ze Stalkera dwa z interfejsem, ze wszystkim, jak eksplorujemy, w ogóle robimy jakiegoś questa pobocznego. Więc czegoś takiego mi brakuje. Z drugiej strony no, mamy dopiero styczeń, więc mamy jeszcze te cztery miesiące do premiery z kawałkiem małym, więc mam nadzieję, że to jednak zostanie w ciągu powiedzmy no, najbliższego miesiąca bardziej konkretnie zaprezentowane. Mówię o gameplayu oczywiście ze Stalkera dwa. A twórcy, wydaje mi się, ogólnie no, mają ciężkie zadanie. Raz, że tworzą grę na Unrealu pięć, więc to będzie chyba ich pierwszy kontakt z tym silnikiem, z tą wersją. Chociaż to podobno jest silnik, na którym dosyć łatwo się tworzy gry, jeżeli kiedykolwiek się korzystało z innego Unreala, więc może to akurat nie ma takiego znaczenia. Na pewno natomiast dużym wyzwaniem dla deweloperów musi być nowy system A-Life. A-Life to był taki, jeżeli nie graliście w Stalkery, to, to był taki, tak nazwano po prostu system symulacji sztucznej inteligencji w całym świecie gry. To znaczy, naprawdę do dziś mi się wydaje, to jest system, który robi wrażenie w tych starych Stalkerach. Nawet z perspektywy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo tam i potwory, i N P C, i przeciwnicy mieli naprawdę swój tryb życia. Wiecie, tak się czasem chwalą dziś twórcy w różnych grach, że nasi N P C chodzą spać do domu, jak jest noc, wiecie, takie dosyć podstawowe rzeczy. To, to było w Stalkerach właśnie starych, tylko naprawdę rozwinięte, tak, że widzieliśmy, powiedzmy, że no, jakiś, jakiś patrol o konkretnej porze dnia chodzi w konkretnym miejscu i, i jakby ludzie tam mieli zaplanowane faktycznie działania, na, na, nawet, nawet jakich nie widzieliśmy, tak? Bo w niektórych grach to też jest tak robione, że jak gracz jest w jakiejś lokacji, to wtedy aktywuje się skrypt i tam N P C coś robi. Natomiast ten system A-Life symulował faktycznie też to, co się działo poza naszymi, naszym zasięgiem wzroku. I to, to samo też dotyczyło potworów, jak się zachowują, jak, jak się poruszają, gdzie, gdzie się pojawiają i kiedy się pojawiają. I to ma być właśnie o wiele bardziej rozwinięte w drugiej odsłonie. I ciekawy, ciekawy jestem, czy to po prostu wyjdzie i jakich, jakich nowości w tym zakresie możemy się spodziewać. Ale szczerze mówiąc, nawet jakby to było tylko leciutko dopracowane to, co już było w oryginale, to i tak będzie fajnie, bo no, sztuczna inteligencja i właśnie takie naturalne zachowywanie się i przeciwników, i towarzyszy naszych, i jakichś tam innych stalkerów w tej zonie, to po prostu poz- pozwoli zgłębić immersję, tak? Jeżeli ta sztuczna inteligencja i ten system, ten system nią zarządzający będzie, będzie porządnie zaprojektowany. Nic nie wiemy jeszcze o fabule Stalkera dwa, bo twórcy tutaj raczej specjalnie chyba chowają te informacje i nie pokazują nam, ale to, to akurat dobrze. Im mniej spoilerów, tym moim zdaniem lepiej. Stalker to jest taka gra, którą można prezentować zupełnie nie zdradzając fabuły, więc tu nie mam żadnych akurat wątpliwości co do tego. Ciekawe jest, ciekawe jest to, że twórcy polecali, żeby zagrać właśnie w stare Stalkery przed, przed zagraniem w dwójkę, ale może tam po prostu chodziło o sprzedaż, wiecie, o sprzedaż egzemplarzy jakby tych starych odsłon. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem na wstępie, jak najbardziej moim zdaniem warto, szczególnie w Zew Prypeci, mimo że to fabularnie wszystko się łączy, ta stara trylogia, poszczególnie części między sobą, to i tak możecie zagrać tylko na przykład w Zew Prypeci, no bo wiadomo, nie, nie wiem, czy przejdziecie trzy gry do kwietnia, no one są całkiem obszerne też. Też bardzo interesujący jest multiplayer, bo na oficjalnej stronie w F A Q jest odpowiedź oficjalna twórców, którzy mówią, że tak, będzie multiplayer w Stalkerze dwa w formie darmowego update'u po premierze. I ciekaw jestem, jak to wyjdzie, bo zakładam, że chodzi tutaj o kooperację, a nie o, nie o żadne P V P. No bo koop taki z prawdziwego zdarzenia w Stalkerze parę tygodni czy miesięcy po premierze, no byłby czymś naprawdę bardzo fajnym. Tak jak powiedziałem, ta sandboxowa natura Stalkera sprawia, że to jest idealna moim zdaniem gra pod koopa. Naprawdę eksplorujemy zonę z drugim, z drugim Stalkerem. No to aż się prosi, żeby było coś takiego. No i wsparcie dla modów też ma być, to jest taka oczywistość, ale też nie wiadomo dokładnie kiedy, jak, bo to jeszcze jest takie niekonkretne troszeczkę. Natomiast wracając do tego, czy Stalker dwa może się udać, myślę, że tak. Myślę, że może się udać, jeżeli deweloperzy naprawdę no naprawdę wykorzystają po prostu D N A Stalkera, tak? Jeżeli spojrzą, co w Stalkerze było najlepsze, jeżeli po prostu zrobią to samo, tylko że na lepszym silniku graficznym z nową, z nową fabułą. No bo wszystkie takie oczywiste nowości otrzymamy, tak? Mamy otrzymać nowe, nowe mutanty, nowe rodzaje anomalii, nowe frakcje w ogóle, bo to też będzie... System frakcji zawsze był ważny w Stalkerach, gdzie mamy różne frakcje tych post-apo grupek ludzi i tam możemy z nimi wchodzić w interakcję. Jestem raczej spokojny, jeżeli chodzi o Stalkera dwa, bo to, co pokazano do tej pory, wygląda co najmniej dobrze, więc wierzę, że ta gra nie będzie zła jakby jak już wyjdzie. Natomiast chciałbym, żeby naprawdę była fantastyczna i ciekaw jestem, czy ciekaw jestem, czy taka właśnie będzie, więc trochę wątpliwości tutaj przedstawiłem, więc nie chcę brzmieć jak jakiś hejter Stalkera dwa, bo naprawdę oryginalną trylogię bardzo, bardzo cenię. To jest jedna z tych wyjątkowych gier, wyjątkowych trylogii. Mam lekki sentyment do, do Stalkera i życzę twórcom oczywiście, żeby to się naprawdę udało i nam też wszystkim życzę, tak, bo też pewnie mnóstwo z was czeka na Stalkera dwa i mam takie pytanie do was. Czy wy myślicie, że to się uda? Dajcie znać, czy te zwiastuny, które obejrzeliście już, czy ten gameplay, który tutaj na przykład w tle tego materiału możecie oglądać, czy to was napawa optymizmem, bo sama jakość jakby oprawy graficznej i tego, jak ta gra wygląda, na pewno to jest na pewno świetne i to pod tym względem, jeżeli to będzie tak wyglądać finalnie, to nie mamy się o co martwić. Pozostaje tylko właśnie kwestia samego gameplayu, struktury gry, no i trzymamy też kciuki, żeby żeby obyło się bez dużych dawek błędów technicznych, bo ostatni rok trochę nas przyzwyczaił do tego, że nawet te największe gry od największych studiów mogą się borykać z problemami techni- technicznymi, więc co dopiero gra od studia, które nie jest jednak typowo, wiecie, studiem odpowiedzialnym za wysokobudżetowe hity, jest mniejszym studiem niż jakiś DICE od E A, więc to jest też troszeczkę taki aspekt, który leciutko niepokoi właśnie, czy ta gra będzie po prostu sprawna w momencie premiery, ale już nie będę tutaj, wiecie, siał wątpliwości. Jeszcze raz tylko warto podkreślić, że, że chciałbym, żeby to się udało i chciałbym, żebyśmy otrzymali naprawdę fenomenalnego Stalkera pod koniec kwietnia. I oby tak było. Życzę tego wam i sobie jeszcze raz. I to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.